Dwa orły. No właśnie są orły, aż, a nawet już widzę, że trzy, bo jeszcze z lewej i z prawej strony jest orzeł. Z firmą Nice, no już w zasadzie historyczna bluza. Tak wygląda. Jest logo P Z M-u na lewym ramieniu. Drodzy Państwo, cena wywoławcza także złotóweczka. No i rozmiar jeszcze może bym przekazał. Rozmiar już mówię, M K. Rozmiar M K. Może by kogoś zainteresowało. A więc zaczynamy. Słucham Państwa propozycji. Tu pan sto złotych dla Pana. Pani się zgłaszała, dwieście już słyszałem. Od kogo? Tu od Pani, tak? dwieście złotych. pięćset złotych dla Pana z tyłu, pięćset złotych. Mamy pięćset złotych za ładną czerwoną bluzę. pięćset złotych po raz pierwszy. Drodzy Państwo, pięćset złotych po raz drugi. Jak mówiłem, no jest kilka orłów. Emeczka. To takie nie jest, to takie polarowa bluza. Myślę, że ciepła by była. O, jest pan z tyłu, słucham. sześćset, tak? sześćset złotych dla pana z tyłu. sześćset złotych mamy po raz pierwszy. sześćset złotych po raz drugi. O, ale w środku też coś widzę. No dobra, sześćset złotych po raz drugi. I drodzy Państwo, sześćset złotych po raz trzeci. Sprzedane dla pana bluza. Pan z tyłu tam trzyma a, aparat fotograficzny, widziałem. Mieliśmy bluzę, w zasadzie taki polar. Teraz mamy kurtkę reprezentacji.